Yo, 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 z tej strony Quak, a to jest taki randomowy odcinek, zobaczymy, czy wam się spodoba. Może tak, może nie, zobaczymy. Jest to Team Fortress 2, gramy sobie na punkty kontrolne, taki tryb. Będziemy sobie miotaczem ogni. Wow, gdzie mamy teraz iść? Tu? O. A, mamy tu przejść. No dobra. My jesteśmy czerwonymi i jak zobaczymy kogoś niebieskiego, mamy go po prostu zniszczyć. Mamy taki ogień, możemy podpalić kogoś, więc luzik. Dobra. Gdzie? Tylko ty strzelasz, koleś, co? O, tam są, tam są. A wezmę sobie strzelbę. Gdzie jesteście? A masz! A macie! Ajajaj, zabiłem go. Barksa zabiłem, ale mnie też zabili, więc trochę słabo. Dobra, tutaj patrzymy. Muszę sobie zwiększyć ogólnie FPS-y przy nagrywaniu, bo mam 30. Tak mi skaczą. Nie wiem w ogóle o co chodzi, muszę to ogarnąć. Nagrywam actionu, może jak macie jakieś propozycje, jak to ogarnąć, to mi napiszcie, to będę bardzo wdzięczny. Dobra, jedziemy. Apteczka to wszystko takie tam. Zobaczymy, jak przyjmiecie ten odcinek i już niedługo skoczy nam liczba 100 subów. Jak jesteś nowy na moim kanale, to możesz mi dać suba. Nie, proszę, nie chcę ginąć. A masz. Zabij tam koleś go. Zabiłem go? Gdzieś tu? No. Mam 13 HP. No. Fajnie, granat. Ten właśnie, nasza klasa. Podpalił go i teraz musiał go zabić. No jak wam ucieka on, ludzie? No weź na drugą broń. Co za kretyn. Ja też nie jestem taki zaawansowany w tą grę, powiem wam szczerze, ponieważ gram w to... Nawet godziny w to nie przegrałem, więc... Pozdro. Podpalam go. Może uda mi się? Aj, zabił mnie. Aj, aj, aj. Trochę mu to zabrało. No szkoda, może klasę sobie zmienimy. Jaką klasą byłoby dobrze? Może. O, rakietnica, o, to będzie dobre. O, tu są nasi przeciwnicy.
No nie! No, przegraliśmy 2-0. Miałem chociaż jednego killa? No nie miałem. Miałem jedną asystę i 4 zgony, no. Słabo. Dobra, to trzecia minuta już nagrywania. Dobra, czekamy, aż zmienimy. Teraz jesteśmy niebieskimi. Klasę może sobie zmienię na taką. O dobra, taka szczerba. To no jest dobra. Ale są plusy i minusy. Jesteśmy grubym. <laughs> Ale powoli strasznie biegamy. Ale za to mamy dużo HP. I to broń, którą bardzo lubię, którą zadaje nas sporo obrażeń, powiem wam szczerze. Tu właśnie najwięcej... Zabiłem kolesia. Bo tam w prawym górnym rogu wam pokazuję. Czy zabiłem? Ja nazywam się Quak oczywiście. Dobra, dawaj, dawaj. Dobrze, kolejny. Dwóch zabiłem. Mam 3 fragi, jedną asystę. Dobra. A, przejmujemy punkt. Idź stąd, koleś. Aj, aj, aj. Ale zabiłem. Mam 4 zabicia i jedną asystę. Dobra, jesteśmy na razie pierwsi u nas, więc spoko. To pokażę wam inne klasy. O, to bo jeszcze nie grałem. Siła, że gdy korzystasz z lunety. Okej, będziemy snajperką. Okej, spoko. Trochę będzie to ciężko, ponieważ mamy jeszcze takie coś, automatyczny pistolet. I tylko maczetę. Jezu. Nie jestem przyzwyczajony do czegoś innego. Wow, koleś tu zasuwa. Ja! 47 obrażeń, on był tankiem, to ma przynajmniej ze 100 HP, nie? Dobra, będziemy... To nie. No dobra. Będziemy skakać na jakichś bombach przylepnych. Jeszcze nie grałem nad tą klasą. Zagram, będzie dzisiaj 10-minutowy odcinek. Nie zapomnij o subowaniu jego kanału, że niedługo 100 subów. Tak, w nad krótkim czasie. What the Co to jest? Tego chyba spowalniam. Tak mi się zdaje. Dobra, wiecie co? Spróbujemy sobie tą klasą. Wykonujesz podwójne skoki w powietrze, zdobywasz punkty kontrolne szybciej. To taka klasa, taka szybka, taka zwinna. On jest chyba najszybsza w tej grze, mi się tak zdaje. On też właśnie nią gra. A, będziemy sobie... Dobra, jedziemy. No co, zbugowałem. No nie blokujcie, pany.
Dobra. No gdzie jesteście czerwone dupki? Dobre. Jestem trzeci. Zabity? A! 1 HP! Mamo! Nie. Nie róbcie mi to. O, dostałem ze snajperki, mnie zaciachał. Dobra, to weźmiemy sobie miotacza ogni. Jak mnie zaciachał. No, o, mam, kupił sobie taki item, tu można sobie kupować właśnie takie rzeczy. Przedmioty i w ogóle takie tam ubrania, nie czapki, nie czapki. Ja tu mam jakieś tam słabe. Co? Nie wiem w ogóle, o co chodzi w tym. Dobra, no. Znów grę. No, chcę tym, dobra. Jedziemy. Jeszcze 9 minut zostało. Tested. Dobra, jedziemy. A to mój. <laughs> O, podpaliłem go. A musimy przeładować sobie. Kurde, 11 HP, tu sam nie dam radę sobie z takim grubasem. No, musimy trochę tu naładować sobie. O, samobójstwo. Ja. Jestem dobry. W tej rundzie to jest ten najlepszy wynik. O, mam 5 zabić i... O, to jest, jesteśmy trzeci w naszym teamie. No to dobrze, jest git. No dalej. Dobra. Jedziemy. Siekierką. Hio, hio, hio. Dobra. Strzelba i nasza. Dobra, zabity. A to nasz. Auć.
Zabiję go? Zabiłem. A, nie zobaczyłem. Zabiłem 3 osoby tutaj w tej rundzie. Widzicie, no spoko, spoko. Dobra. Zdobyłem osiągnięcie ognisko. <laughs> Spoko. Dobra, to jedziemy. Komando. Ja nie ogarniam w ogóle tego. No to przebieramy jak... Przebieramy się za wrogiego, czyli będziemy czerwonymi? No, zobaczymy. Dobra. Musimy znów. Dobra. O, koniec. No spoko. Koniec. Czyżby to koniec? A to jeszcze następna runda. Okej, to jeszcze zagramy sobie jedną rundkę. Zmieniłbym może klasę na to. A, zginąłem, nie wiedziałem. Odrodzisz się jako pyro. Będziemy pyro. O Jezu, nie żyję. Dobra. O koleś, co? Co to jest w ogóle za klasa? Czy co spróbuję tą klasą? Dotykaj bomby. No. Dobra, wiecie co? Spróbuję sobie tą klasą zagrać. I zobaczymy, co będzie z tego. What? Dobra. A! Coś mnie zaatakowało. Ale nie wiem co. Tutaj się biją. A, ale zabiłem go, to dobrze. Spróbuję tą klasę, bo ja jeszcze ją w ogóle nie ogarniam. A chyba jest dobra nawet. No, 9 zabić, 13 zgonów, 1 asystę, 1 obronę i 741 obrażeń. No spoko, jedziemy. Ta gra jest taki klasyk, ponieważ ta gra jest z 2007 roku, jak się nie mylę. Jest darmowa na Steamie, więc możecie sobie spokojnie pograć z nią razem nawet. Czyżby to jest wróg? O! O. Dobra. O, tam Zły koleś. Ajajaj. Dobra, zmienimy się na rzutnie. No dobra. Można. Dobra, dziękuję za oglądanie tego odcinka, zapraszam do kolejnych, więc siema.